Kochani, Marek Malec z tej strony. Z BestPalm.pl zapalmiamy Polskę. Chłopaki, dziewczyny. Patrzcie, jakie wielkie dasyliriony. Dasylirion longissimum to jest trawa drzewiasta. Ona wytrzymuje około minus 10, minus 12 stopni. Jest niestety wrażliwa na wilgoć. Zobaczmy teraz z tej strony. Tu są mniejsze. Jak mówi Carlos, poquito. Poquito, poquito. Poquito, poquito. <clears throat> Tu biegł kot właśnie. Tak, także trochę jest tutaj tych mniejszych skubańców, ale są niczego sobie. A zaraz też Wam pokażę juki rostraty. A póki co rzućmy okiem na Dasylirion. Tak wygląda Dasylirion. Dasylirion longissimum. Trawa drzewiasta. Tutaj nie wiem, co to jest, ale to jest bardzo drogie z tego, co wiem. Tutaj mamy jakiś Dasylirion. Bardzo jest ich dużo. Tak, Dasylirion longissimum. Gdyby ktoś chciał, to oczywiście coś możemy zarezerwować. Powiem Wam, że już jestem lekko zmęczony. To chyba słychać nawet jak mówię. Zmęczenie wychodzi. Jest coraz bardziej gorąco. A człowiek nie ma tutaj czasu na odpoczynek. Niestety. Tyle jest dasylirionów. Można sobie coś wybrać. Zaraz się dowiem o cenę. I oczywiście dam Wam znać. Coś na pewno trzeba zarezerwować, bo dasyliriony są fajne. Ten jest bardzo ładny, z takim pniem sporu. Tu jest juka filifera. <laughs> Juki rostraty. Oczekują chyba na kupca. Jeszcze raz. Dasylirion longissimum. Zaraz się dowiem o cenę.